Witajcie na kanale Tarkov Polska. W dzisiejszym materiale dowiecie się o nadchodzących zmianach w Tarkowie. Zachęcam Was do dołączenia na nasz serwer Discord i zostawienia reakcji pod filmem. Dzisiaj omówimy sobie nadchodzące zmiany w Escape from Tarkov. Wszystkie informacje, które zostaną zawarte w dzisiejszym materiale, są wyciągnięte głównie z devlogu, z devlive'u, który odbył się parę dni temu. I nie jest to powiedziane, że wszystkie informacje, o których się dzisiaj dowiecie, zostaną wprowadzone w kolejnym update'cie, ale najprawdopodobniej y, informacje, o których się dowiecie, zostaną wprowadzone w przyszłych update'ach mm, do Tarkowa. Więc tak, na początku zobaczcie sobie ten materiał wideo, który prezentuje zmiany, które zaszły na mapie Lighthouse. Także obczajcie sobie ten film, a ja za chwilę do Was wrócę.
Sami widzicie, że zostanie dodany spory kawał mapy. Będziemy mieli teraz dostęp do wyspy, na której jest latarnia. Dodatkowo na mapie powstanie kilka nowych lokacji. Najprawdopodobniej nie będzie to tylko sama wyspa, a zostaną z tego co widzimy dodane nowe interiory, czyli najprawdopodobniej będziemy mogli wchodzić w miejsca, do których nie można było wejść przed update'em. No i na pewno możemy się spodziewać nowych lokacji na obrzeżach mapy. Spójrzcie na te zdjęcie tradera. Będzie to trader, którego będziemy zlokalizować mogli na latarni. Będzie to nowy skrawek mapy. No i z traderem będziemy mogli wejść w jakąś interakcję. Z tego co widzimy, w ręce trader trzyma naszyjnik kultystów, więc zapewne będzie on powiązany z kultystami. Dodatkowo, jeżeli się przyjrzycie, po lewej stronie w oknie widać kultystę snajpera. Bardzo mnie to ciekawi, co trader będzie miał wspólnego z kultystami. Jeżeli coś wiecie na ten temat, śmiało piszcie w komentarzach, bo ja niestety nie znalazłem żadnej informacji na ten temat. Dodatkowo, jeśli chodzi o traderów poza rozgrywką, dodali możliwość przelosowania questów dziennych i tygodniowych. Chodzi o to, że jeżeli jakiś dzienny quest nam nie przypasuje, czy tam tygodniowy, będziemy mieli możliwość przelosowania go. Jest to bardzo fajna zmiana, bo niejednokrotnie miałem questy, które po prostu mi nie podpasowały, a teraz będziemy mogli je wymienić na inne. Nie wiem, czy będą jakieś limity, czy po prostu będziemy mogli losować jeden quest za drugim, bo o tym nie mówili, ale na pewno coś takiego zostanie wprowadzonego. Do gry zostaną też dodane nowe daily questy, a oto jeden z nich. W grze będą dostępne też nowe przedmioty, na przykład takie przedmioty jak śrubokręty czy zestawy do szycia będą teraz wielokrotnego użytku, co oznacza, że przykładowo śrubokręt będzie można użyć w paru craftingach, tak samo mm, będzie z zestawem do szycia i paroma innymi przedmiotami. A tutaj krótki filmik, jak to będzie działać.
D L S S. Z tego co wiemy, D L S S jest już gotowy i będzie dodany w tym update'cie. Na streamie pokazywali przykładowe efekty działania D L S S-u i znacznie one poprawiły F P S-y, jednak trzeba pamiętać, że korzystać z niego będą mogły tylko osoby, które mają karty graficzne z obsługą D L S S-u. Ja na przykład nie mam takiej karty graficznej, ale wiem, że wiele osób na to czekało i w końcu się doczekało. W tle zostawiam wam materiał od Nvidii właśnie dotyczący D L S S-u w Tarkowie. Na streamie zaprezentowali również zestawy naprawcze. Zestawami naprawczymi będziemy mogli naprawić swój zepsuty pancerz, zepsutą broń i póki co zaprezentowali tylko możliwość naprawiania tych rzeczy, y, w staszu. Ale z tego co wiemy, będzie również możliwość naprawiania swojego ekwipunku podczas rajdu. I Nikita powiedział, że takie zestawy naprawcze będą bardzo rzadko dostępne i naprawdę będzie trzeba się postarać, żeby je zdobyć. A oto kolejny krótki filmik, jak to będzie wyglądać. Kolejną bardzo ciekawą informacją jest to, że trwają prace nad nowym systemem Custom Armor Hitbox. I będzie działać to na zasadzie, że pancerze będą miały teraz swoje słabe i mocne punkty i będą one chroniły tylko części ciała, gdzie jest widoczny pancerz. Nie wiem, czy to zostanie wprowadzone w tym update'cie, ale na pewno coś takiego zostanie wprowadzonego, co jest moim zdaniem mega zarąbistą sprawą.
I ostatnią nowością, o której chcę wam powiedzieć, jest system, dzięki któremu będziecie mogli za pomocą flary wezwać swój zrzut. Niestety nie wiem za dużo o tym systemie, nie wiem, ym, jakie zrzuty zaopatrzenia będą dostępne, ale na pewno coś takiego będzie dostępnego, a będzie wyglądać to tak. Dodatkową rzeczą, o której wiemy, jest to, że do gry zostanie dodanych paru nowych bossów. Póki co nic na ten temat praktycznie nie wiadomo i jeżeli dostępne będą informacje, co to będą za bossy, postaram się nagrać osobny materiał z prezentacją i wtedy omówimy wszystkie szczegóły dotyczące nowych bossów. Więc w dzisiejszym materiale to by było na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie całego materiału i chciałbym was poinformować o giveawayu na naszym serwerze Discord. Do wylosowania będzie Sick Case. Ja postaram się co tydzień robić takie giveawaye dla was, więc jeżeli jesteś zainteresowany wzięciem udziału w konkursie, to zapraszam cię serdecznie na serwer Discord. Tam dowiesz się więcej na temat tego giveawaya.